Bo, a kurwa. I na jaki chuj zjebie czerwonoki rozpoczynasz te swoje pierdolone rytuały? Ja pierdolę, kim ty jesteś, żeby do mnie gadać te spierdolone gadki, ludziku mięsisty? Czarny stworze szmulu niemyty. Jestem egzorcysta, który ci wsadzi nie chuja, lecz spluwę z poświęconą kulą do pyska. Bo, ha, ha, jedyne co, to mogę cię rozszarpać jak lew świeże mięso, kurwa. I jedynego chuja, jakiego widzę, to ciebie, śmieciu, egzorcysta się znalazł, a gdzie kurwa twój krzyż, chyba na plecach? Zamknij pizdeczkę, czarny, tylko połykaj moje święte kule z spluwy razem z ogniem. Ha, ha, pif, paf. Ja pierdolę, jak na kurwia czuję, jak zdycham, jakby jeż mi w dupę wbijał igły. Dead. Tak się kurwa kończy podskakiwanie szmula do mnie essa. Kiedyś powrócę i będziesz kurwa połykał moją pięść i siusiaka. Pierdol się. Ty też się pierdol. Zostaw subskrypcję, jeśli kochasz rodziców i jesteś boss i sigma. Zostaw subskrypcję, jeśli lato to najlepsza pora roku i marzysz o wodzie, morze i opalanie. I oczywiście, jeśli jesteś sigma. Sigma. Sigma.